Witam serdecznie w kolejnym filmie z serii Rise of Kingdoms. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmem z podsumowania tygodnia. Jest to nasz 10. odcinek podsumowujący, co udało się zrobić w ciągu tygodnia na koncie. Jakie tutaj zmiany, jakie tutaj zmiany surowcowe, ile klejnotów, czy coś ciekawego się wydarzyło, jakieś wydarzenia, no i wiele innych rzeczy, które tutaj zaraz sobie omówimy. Ok, klasycznie zaczynamy od VIP-a. Jak wygląda sytuacja z VIP-em? Brakuje nam 86 555 punktów, więc ta droga już do VIP-a jest coraz bliższa. Myślę, że do 2 miesięcy maksymalnie uda nam się tutaj wbić to. Patrząc na moje klejnoty na ten moment 74 tysiące, mógłbym to od razu wpakować, ale oczywiście ja tutaj zawsze powtarzam, że czekam po prostu na wydarzenie z wydawaniem klejnotów, żeby otrzymać jeszcze dodatkowe nagrody, tak? Nie ma sensu też tak pakować bez celu, jak tego nie potrzebuję tak naprawdę już na ten moment. Wykupiliśmy sobie klasycznie wszystko tutaj za surowce ze sklepu, z VIP-a. Nic tutaj za klejnoty nie kupuję, bo po prostu jest mi szkoda klejnotów. Jeśli chodzi o surowce, na ten moment mamy tutaj bardzo dużo tych surowców. Łącznie 12 miliardów żywności, drewna 10 miliardów, kamienia 7, ponad 5 miliardów złota. Ze względu na to, że poprzesyłałem dużo surowców z farm, to też tutaj podskoczyły te ilości, tak? No bo jeśli chodzi o takie zbieranie, no to nie zbierałem tutaj za dużo, skupiłem się bardziej na klejnotach w weekend. Miałem troszkę czasu na to, więc tutaj, tak jak widzicie, cisnąłem klejnoty, głównie klejnoty. Praktycznie cały czas zbierałem klejnoty, zebrałem tutaj tylko tak naprawdę te podstawowe surowce jeden raz w ciągu dnia, żeby tutaj odblokować tę misję dla zwoju lucerny. Chodzi mi o te punkty tutaj aktywności, żeby jak najbardziej tutaj efektywnie to wszystko zrobić i nie marnować potem czasu na te tutaj questy, które nam twórcy dają codziennie. Jeśli chodzi o lucernę, no to 26 na ten moment poziom wskoczył. Odbieramy tutaj przyspieszenia. Tutaj już VIP-a zgarnąłem, więc to, co najbardziej mnie interesowało, już mam odebrane. Tutaj jeszcze te główki, tu kolejne klejnoty, więc fajnie, skrzynie, na tym też mi zależy, ze względu na to, że prawdopodobnie będę robił marsz piechoty. Zbieram na razie te materiały, złote głowy, ale okej, przejdźmy na razie do przedmiotów. Przyspieszenia. No jak wygląda sytuacja z przyspieszeniami? Badania, no to 281 dni, ale tych nie używamy. Budowy też nie za bardzo potrzebuję. Szkolenia 375 dni, leczenia 29, ogólnych prawie 500 dni, więc spoko, na wojnę coś tam mamy.
Jeśli chodzi o sytuację, jeśli chodzi o wojnę, mamy tutaj możliwość zapisu. Z tego, co się dowiedziałem, będziemy się zapisywać tutaj na hymn bohaterów. Czy decyzja się zmieni? Nie mam pojęcia. Patrząc tutaj na datę, no to jest 11 czerwca, koniec 31 lipca, tak? Zobaczymy, czy tutaj zdecydują się właśnie na to KVK, czy na inne. Nie jestem w stanie tego stwierdzić. Król tak po prostu napisał, że prawdopodobnie na to KVK się będziemy zapisywać ze względu na to, że będzie już po aktualizacji, będzie zmieniona właśnie ta technologia KVK, że będziemy mogli po prostu iść w jedną jednostkę, nie będziemy robić właśnie tych kilku, wszystkich tych tak naprawdę jednostek, żeby jakieś tam drzewko sobie odblokować, więc zobaczymy, jak to będzie. Na ten moment wstępnie powiedział, że po prostu hymn bohaterów. Ok, jak wygląda sytuacja z dowódcami? Czy coś tutaj się zmieniło? Ogólnie nic się nie zmieniło, ale moja właśnie tutaj perspektywa robienia piechoty, bardzo mocno po prostu się nad tym zastanawiam. Zacząłem nawet tutaj już formację po prostu jakąś sobie klepać, zdobywać jakieś fragmenty tych formacji. Wiadomo, że to są jakieś po prostu lipne statystyki, ale to jest wszystko do ogarnięcia. Czekam na aktualizację, bo tam właśnie ma być ta zmiana z tymi uzbrojeniami. Tak jak widzicie, właśnie odkładam te skrzynie niebieskie, fioletowe, legendarnych mam bardzo mało, bo to wiadomo, że to rzadko się trafia. Tutaj kamienie przemiany, kamienie zamiany, bardzo dużo właśnie tych kamieni, oprócz tych kryształów przemiany, no to jest po prostu ciężko właśnie zdobyć te kamienie. I zastanawiam się właśnie nad, jako czwarty marsz piechota, bo tutaj jak widzicie mam Newskiego z Joanką, Huo może grać z Arturem. Jeśli chodzi o Zegelianga, to z Hermanem. I tutaj właśnie ten czwarty marsz to prawdopodobnie będzie bajki z Liucze, ze względu na to, że przeglądałem kilka filmów, kilku właśnie osób też pytałem, no to raczej na taki top 1 marsz piechoty, no to bajki z Liucze będą tutaj po prostu rozgramiać te marsze, ale to jest tylko moja teoria i teoria kilku osób, które po prostu gdzieś tam mi odpisały i jakieś tam raporty mi podesłały. Więc nie ma się tym co sugerować. Każdy po prostu robi jak uważa. Ja prawdopodobnie zrobię go na ekspertyzę. Na Liucze mi pewnie braknie. Brakuje mi tutaj troszkę tych główek, mam 1102 główki. Tak jak wiecie, 1290 sztuk potrzebujemy na zrobienie ekspertyzy na dwóch dowódcach, więc 190 złotych głów brakuje. Prawdopodobnie jest to realne, żebym zdążył zrobić Liucze do Do tak jak naprawdę do końca tego kolejnego KVK. Nie będę miał pewnie go na ekspertyzie, ale 5, 5, 4 bez problemu jest do ogarnięcia. Ok, czy coś się tutaj ciekawego wydarzyło? Jeśli chodzi o MG, no to bardzo ciekawa historia się wydarzyła u mnie tutaj w królestwie. Nie wiem, czy to znajdę. Chyba tego nie znajdę. Aczkolwiek, o, znalazłem. Gracz, który w ogóle po KVK został wyzerowany ze względu na to, że łamał po prostu wszystkie zasady, jakie tam obowiązywały. Ukradł raz też top chyba 5 albo top 4 w MG i za to po prostu dostał karę. I to była tak naprawdę jego już ostateczna po prostu decyzja, żeby po prostu migrować bez jakichś tam konsekwencji typu zero totalne. Stwierdził, że w tym MG dosłownie godzinę przed końcem wydarzenia nikt praktycznie nie był aktywny już, bo wiadomo, że jak jest ustalona pozycja, no to nikt tutaj nie kombinuje i nic nie podbija żadnego rankingu. On postanowił po prostu tutaj ukraść to MG i ze względu na to, że ukradł to MG, no to teraz jest po prostu ścigany w naszym królestwie i nie ma tutaj po prostu już życia i będzie musiał stąd migrować, a prawdopodobnie nie ma tych paszportów. I za każdym razem jak zejdzie mu po prostu bańka, no to on jest znajdowany na mapie i po prostu jest zerowany, tak? Ilekroć po prostu zejdzie z tej bańki obronnej, no to za każdym razem dostaje po prostu rajd na miasto. To taka po prostu ciekawostka. I nie wiem, czy opłacało się te 180 główek zdobyć po prostu i zepsuć sobie tak opinię w królestwie. To już po prostu zostawiam dla was tak do zastanowienia się, czy jest sens tutaj kraść takie wydarzenie. Ze względu na to też, że tutaj jest taka organizacja, że każdy ma jakieś tam tutaj pozycje. Jak ktoś się starał w KVK, no to tak po prostu tutaj otrzymuje, tak? Ja zawsze się tutaj stosuję do tego i nie kradnę po prostu tych pozycji, bo wiem, z czym się to wiąże, tak? To nie jest warte tego, żeby po prostu zostać wygnanym z królestwa, tak? To taka moja ciekawa tutaj konkluzja, jeśli chodzi o to. A jeśli chodzi o jakieś tutaj jeszcze rzeczy, które się mogły wydarzyć, jeśli chodzi o ekwipunek, no to tutaj za wiele się nie zmieniło. Mam na myśli tutaj o materiały. Za dużo tutaj jakiegoś progresu nie ma. Jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o moich zbieraczy, bo tutaj też, tak jak pamiętacie z poprzednich filmów i jeszcze z poprzedniego roku, tutaj mocno poszedłem w tych właśnie zbieraczy i te kości kraftuję cały czas w kuźni.
No to nam brakuje tutaj, mamy 55 sztuk z 80 na czwarty sierp. Zostanie nam tak naprawdę jeszcze 80 tych kości praktycznie do wykrawcowania i mamy cały komplet zbieraczy wyposażonych w najlepsze rzeczy, które możemy zrobić. Oczywiście nie mówię już o legendarnych, bo to już jest naprawdę ekskluzywny towarek. Tego nie będziemy na pewno robić. Mam na jednym marszu i wystarczy. Nie ma sensu po prostu w to pakować. Myślę, że dla tych statystyk, które tam posiadam, to jest wystarczająco. Wskoczyła wiadomość tutaj o aktualizacji. Czy tutaj się coś zmieniło? No raczej wątpię. Raczej po prostu tak bardziej informacyjnie tutaj nam wysłali, jeśli chodzi właśnie o aktualizację, ale to sobie możecie przejrzeć na swoich popewnie kontach, bo każdy to pewnie otrzymał. Ok, jeśli chodzi o ten film i to podsumowanie tego tygodnia, no to raczej będzie wszystko. Zapraszam do poprzednich filmów z podsumowania i do poprzednich filmów na moim kanale. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!